Witam Was bardzo serdecznie w mojej kuchni. Dzisiaj będę gotować bigos. Bigos tak na bogato, po królewsku. A co? Czasami można. I już Wam mówię, jak ja go robię i co ja będę do niego dawać. Wiem, że co dom to inny obyczaj, inne bigosy, a ja chcę się podzielić z Wami moim przepisem. I już Wam mówię, co będzie mi do niego potrzebne. Przede wszystkim dwa duże garki. Ja mam jeden garnek duży. To jest taki wolnowar. O, on ma prawie siedem litrów. sześć i pół litra. Do tego następny garnek duży, taki zwykły. Ten ma litrów około dziesięć. I co będzie nam jeszcze oprócz tego potrzebne? Oczywiście kapusta. Pod spodem tutaj, bo tu jest mięsko wyłożone na wierzch, pod spodem e, mam kapustę kiszoną. Mam tu około trzech kilogramów kapusty kiszonej. Ja s-, e, kupiłam swoją kapustę od takiej pani, która sama robi. E, kapusta ta jest, jak widzicie, drobno już poszatkowana, także ja nie będę już jej kroić, ona nie jest długa. E, w smaku mi smakuje bardzo, więc nie będę ją ani płukać, e, nic takiego. Bigos będzie tylko z kiszonej kapusty. Taki e, ja osobiście u mnie w domu lubimy najbardziej. E, także około trzech kilogramów dobrej kapusty. Sprawdzajcie, e, jeżeli kupujecie kapustę gdzieś na bazarze, kupcie dziesięć deko, spróbujcie, czy Wam smakuje, czy nie. Jeżeli nie smakuje, idźcie do na inne stoisko i znów kupcie dziesięć deko i spróbujcie tej kapusty. Dopiero tą, która Wam będzie smakowała, która ładnie pachnie, wtedy kupcie na bigos, bo szkoda zrobić dużo bigosu i niesmacznego, bo kapusta to też, to tam w bigosie to jednak to podstawa. Do tej kapusty ja tutaj mam około troszkę więcej niż kilogram żeberek. Także to są żeberka. Tu z tych żeberek oczywiście kości odpadną. To są zwykłe, świeże żeberka wieprzowe. Tutaj pod spodem jest kapusta, także tu nie jest aż tak dużo tych żeberek, około kilograma. Po ugotowaniu zostanie około sześćdziesięciu deko może, bo kości odejdą, mięso się skurczy, z sześćdziesiąt deko zostanie. Do tego mam taką osiemdziesiąt deko goloneczkę. Ona jest zamrożona, ale to nic nie szkodzi. Ta jedyna goloneczka będzie mi się gotować w kapuście. Ja ją dam do kapusty i tam pomalutku będzie się mi gotować.
Z golonki też jak odejdzie kość, mięso się skurczy, odejdzie ta skórka, to tu też może zostanie z, do pół kilograma mięska. Mam około siedemdziesiąt deko ładnych, dobrych, wędzonych żeberek. Nie malowanych, ale wędzonych. Pachnie w całej kuchni wędzonką, właśnie taką fajną wędzonką. Do tego około pół kilograma pięknego boczku wędzonego ze skórą. Ta skóra pójdzie do kapusty, ona się wytopi, później ją oczywiście wyrzucę. Około półtora kilograma tu jest łopatka. O, i tutaj praktycznie z tej łopatki zostanie około kilograma po ugotowaniu. Łopatka, pół kilograma. To jest zamrożone, ono się zaraz rozmrozi oczywiście, jak będę gotować. To jest wołowina, wołowina gulaszowa. Im więcej różnorodnych mięs, tym lepiej dla bigosu. I będzie nam potrzebny pół kilograma jakiejś dobrej, wędzonej kiełbasy. Może być dwa razy po dwadzieścia pięć deko jakiejś tam innej kiełbasy, może być jedna pół kilograma. Do tego oczywiście będzie nam będą nam potrzebne grzyby suszone. Jedni dają więcej, drudzy dają mniej. Ja myślę, że na, tak, na taką ilość, no bo kapusta mi się też y, oczywiście zredukuje w czasie gotowania, mięso też, ale myślę, że tam takie trzy dobre garści y, grzybów suszonych. Ja te grzyby zaraz y, namoczę w wodzie, niech stoją, zanim to się wszystko będzie gotować. Do tego będzie nam potrzebne około dwie duże cebule, kilka ząbków czosnku. Kto używa, można dodać śliwek suszonych, wędzonych albo powidła śliwkowe. Też spotkałam się z takim przypadkiem, że są rodziny, które dodają zamiast śliwek jabłko. Obrane jabłko pokrojone w kosteczkę. Do tego dodam wino. Wino czerwone, wytrawne, tak, alkohol wyparuje, ale fajnie zmieni nam smak. I oczywiście ziele angielskie, kilka kulek ziela angielskiego, kilka kulek pieprzu czarnego, kilka listków laurowych i ja daję ziarno jałowca. Gdybyście mieli e, jakieś mięso z dziczyzny, też bardzo fajnie by się tutaj e, pasowało. Także można przykładowo żeberka zastąpić dziczyzną albo z jelenia. Także tutaj też by to fajnie było e, takie mięsko dać. E, oprócz tego jeszcze będę oczywiście kiełbaskę i ten kawałek boczku, takiego wędzonego, ja będę smażyć na łyżce łyżce, łyżce smalcu z gęsiny. Także jeżeli macie, a jeżeli nie, to na zwykłym smalcu. Ja mam smalec taki z gęsiny i on będzie smażony kiełbaska i to na łyżce smalcu z gęsiny. I chyba to by było wszystko, także ja zaczynam od tego, że tak, do dużego garka, tutaj no nie widzicie, wkładam wszystkie swoje mięso. Mięso już mam umyte, także mięsko wkładam. O. I zaleję wodą. Wodą zalewam tylko tyle, aby przykryć mięso. Nie, nie za dużo. Mięsko będzie się gotować około półtorej godziny. O. To po mnie, po, pokroję na mniejsze kawałeczki. Półtorej godziny, a później dopiero mięsko wyciągnę i będę kroić na mniejsze kawałeczki. Uważam, że tak jest szybciej. Ugotowane mięsko dużo łatwiej się kroi. O. Jeżeli ktoś nie lubi takiego tłustszego bigosu, no to oczywiście zrobi to na chudszym mięsie. O. Tak, pokażę Wam później, ile z tego mięsa się wygotowało. I kości wędzone tu włożę. Tą wodę z mięsa, jak będziecie gotować, czasami nie wylewajcie wody. Jak wyciągniemy mięso, wody nie wylewamy. Daję też tutaj nasz, nasze mięso. O, zaraz to odstawię. Tak. O, tutaj jest garnek duży. I zalewam zimną wodą i nastawiam na mały gaz. Od zagotowania skręcam gaz na bardzo malutki i tak jak mówię, gotuję około półtorej godziny. O, tyle, aby tylko, je, tu mi mięso jeszcze wystaje, bo jak one się rozmrozi, to one się skurczy. I nastawiamy. W drugim garku dużym na razie boczek i kiełbasę odstawiamy. Do drugiego garka to jest wolnowar. Jeżeli nie macie, oczywiście w takim zwykłym garku też można zrobić. Daję nad spód kapustę. Wolnowar ma to do siebie, że on mi kapusty pod spodem po prostu nie przypali. Jest łatwiej.
W garnku normalnym będziecie musieli sprawdzać co jakiś czas i przemieszać, żeby wasza kapusta wam się nie spaliła. Dokładam golonkę. Ja golonkę wcześniej czyściłam, bo ja obczyszczone mięso sobie mrożę. Także mogę już ją sadzić tutaj. Przykrywam kapustą. O. I około pięciu, sześciu godzin, aż kapusta zmięknie. Golonka nie musi być całkiem e, miękka. Wystarczy, żebyście, żeby się ugotowała do takiego momentu, że będziecie mogli oddzielić mięso od kości. O, to też pod wpływem gotowania zmniejszy swoją objętość. Tak. O, oczywiście musimy zalać wodą, ale też nie zalewajmy za dużo. Dlaczego? Dlatego, że jak się nam kapusta ugotuje, to na drugi, na trzeci dzień będziemy podlewać tą wodą z mięsa. Dlatego tutaj nie dajemy dużo y, wody takiej zwykłej. Ja mam tutaj troszkę tego kwasu z kapusty. Nam smakuje po prostu kwaśny bigos. O, takie ze dwie szklanki o, wody i nastawiam na wolnowar. O. Także widzimy się, jak mięsko będzie już takie y, miękkie i y, kapustka też. I witamy się już na drugi dzień. Przełożyłam sobie tutaj samą kapustę. O, tak jak mówię, ona w wolnowarze na drugim stopniu gotowała się około sześciu godzin. Tu jest wyciągnięta ta golonka z kapusty. Tutaj już mam wyciągnięte mięsko. Mówię około od godziny do, do półtorej. Więcej nie trzeba, bo będzie za miękkie mięsko. Także tu już jest wyciągnięte. Tutaj mam odlany e, wywar z mięska, dlatego mówiłam, i przecedzony przez sitko, no bo ja miałam dość dużo żeberek, żeby nie wpadła po prostu jakaś kostka. Ale zacz, będziemy brać się od tego, że tak. Na patelnię podpalam gaz, tak. Jak się nam rozgrzeje, dodam około dwudziestu deko boczku. To jest wędzony surowy, ale może być też wędzony parzony. dwadzieścia deko. To będą jedynie te rzeczy, które u mnie będą podsmażone.
I tak zrumienię je tak, tak dość dobrze. Także dajemy to. Boczek. Chwilkę poczekamy. Po kilku minutach, gdy nasz boczek puści troszkę tłuszczu, gdyby się okazało, że wasz boczek jest tak chudy, że nie macie tłuszczu, więc dodajcie tutaj łyżkę smalcu, ewentualnie ja bym dodała łyżkę e, takiego smalcu z gęsi. Ale mój puścił, puścił tłuszczyk, więc nie będę dodawać ani smalcu, ani smalcu z gęsi. Dodaję teraz dwadzieścia deko kiełbaski. Fajnie, żeby to była kiełbaska taka fest wędzona. Wieprzowa kiełbasa wędzona. I podsmażamy to dalej. Jak porządnie się zarumieni, dodamy pokrojone dwie w kosteczkę e, cebulę. Kiełbaska już się przypiekła, dodaję cebulkę. Tak. I dobrze podpiekamy. Cebulka się podsmażyła, dodaję czosnek, dajecie czosnku i tyle, ile lubicie. Ja dałam cztery, ale takie duże ząbki czosnku. Można oczywiście przepuścić go przez praskę albo ominąć, jeżeli nie lubicie. I podsmażamy jeszcze chwilkę. To już się praktycznie usmażyło. Kiełbaska, boczek, cebulka i czosnek. A ja za ten czas wezmę się, słuchajcie, za obieranie mięska z kości. Bardzo dokładnie, żeby żadna kość nie trafiła do e, bigosu. Dlatego nie gotowałam mięsa ani żeberek razem w bigosie, bo wtedy zawsze ten kawałeczki jakieś kości mogą się trafić, a tego po prostu bardzo nie lubię. W ten sposób nie będę miała na pewno żadnego kawałka kości. Te większe kawałki pokroję w kosteczkę taką na centymetr na centymetr, ewentualnie można rozdrobnić tak e, palcami. O.
I to samo zrobię o, z żeberkami. Wszystkie kości pójdą do wyrzucenia. O, a żeberka rozdrabniamy. Mięsko obrane, wyszły mi takie dwie miseczki. O, wszystko to, co niepotrzebne, odrzuciłam. Kości, takie różne chrząstki. Troszkę też dla mojego pieska oczywiście chrząstki dałam. To, co mi się nie podobało, to odrzuciłam. I teraz co będę robić? Już Wam pokazuję. O, jeszcze kawałki mięsa. Tak. Tu mam kapustę. Do tej kapusty dodaję to mięso. O, tak. Jedno i drugie. I oczywiście, jeżeli chcecie mieć mniej mięsa, możecie dać mniej. Tak. Dodaję. Ja mam białe wino półsłodkie, ale powinno być czerwone, wytrawne, ale ja dam białe, za czerwonym nie przepadam, dam białe, a półsłodkie dlaczego? Dlatego, że nie dam śliwek. Nie dam śliwek, słodycz da już tutaj to wino. Tak. Do tego mam grzybki. Tak jak mówiłam, trzy garstki grzybków namoczonych i one są namoczone i pocięte w takie malutkie kawałeczki. Mam nadzieję, że to tu wszystko wymieszam, ale dam radę. Tak. I teraz przyprawy. Liście laurowe dam na sam koniec, żeby mi się nie kruszyły. Tutaj mam kilka kuleczek ziela angielskiego i jałowca. O. Sól i pieprz dodam na sam koniec gotowania. Dopiero jak dzisiaj pogotuję się jeszcze ze dwie godzinki na takim bardzo malutkim ogniu, to dopiero wtedy dodam sól i pieprz. Tutaj mam paprykę słodką, pikantną. Wiem, że też można dodać, e, e, jak to się nazywa, e, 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 przecier pomidorowy. Ja dodam słodką, pikantną, wędzoną paprykę. O. I to będę próbować teraz wymieszać. Wymieszam ręką. O, mam rękawiczkę i mieszamy.
Bigos wymieszany. Rozdzielam na dwa garki. Jeden będę gotować w tradycyjnym garku, a drugie włożę do mojego wolnowaru. Przez to, że wszystko wymieszałam, także i w jednym, i w drugim garku bigos będzie taki sam. Jeszcze jak przełożymy, to włożymy oczywiście to, co mamy na patelni. Pół pójdzie tu, a pół pójdzie do, do wolnowaru. Przełożyłam. Wolnowar prawie jest cały. Tutaj troszkę tylko, ale jednak na cały wolnowar by się nie zmieściło. I teraz to, co mamy na patelni. Tutaj dam dwie trzecie. O. A tu dam jedną trzecią. Na malutkim ogniu do dwóch godzin i sprawdzać, mieszać co jakiś czas, żeby Wam się nie przypiekło od spodu. Także bardzo malutki ogień. Yy, yy, I jak to się nazywa, bo jak się przypiecze, to będzie gorzki. Jeżeli tak jak w tym garku jest to wolnowar, yy, to ja nastawię na yy, trzy cztery godziny. Dam na yy, jedynkę. Wolnowar ma jedynkę i dwójkę, takie jakby mniejsze grzanie, większe grzanie. I dam na jedynkę na, na cztery godzinki i tu mieszać nie trzeba. To zamykacie na wolnowarze i na pewno się nie przypali, bynajmniej w tym moim wolnowarze. Tak jak gotowałam kapustę w dzień wcześniej, nie mieszałam, nic się nie przypiekło. Także zamykam. I pod koniec gotowania dopiero będę sprawdzać smak. Ile dodać pieprzu, a ile dodać soli. Dlaczego? Bo na przykład boczek nasz był solony. Miałam kości wędzone, które były też solone i przyprawiane. Więc najlepiej to zrobić na sam koniec. Kapusta też jest słona, więc żebyśmy nie przesolili, to lepiej to zrobić na sam koniec. Teraz wkładam jeszcze listki tutaj na wierzch, o, tak żeby one mi się nie... O, jeden duży listek, jeden mniejszy.
O, żeby one mi się nie połamały, bo też nie lubię takich połamanych później liści laurowych wyciągać z bigosu. Dobrze, i widzimy się, jak się ugotuje, to Wam pokażę, jak wygląda i powiem Wam, jak smakuje. I jeszcze do Was na chwilę wrócę, bo zapomniałam Wam powiedzieć. Tak jak mówiłam, z mięsa wodę odlewamy sobie do jakiegoś naczynia. I gdyby Wam tutaj teraz wody zabrakło, zacząłby się Wam bigos przypalać czy coś, to właśnie podlewamy tą wodę, która gotowały nam się mięsko. I tak samo tu. Wi- wiadomo, że bigos będzie się gotować dwa i trzy dni, jak kto lubi. To na drugi dzień też po prostu schować sobie tą wodę do y, lodówki i podlewać tylko tą y, wodą właśnie, w której gotowało nam się mięsko. Nie wlewamy tu już wody z kranu. No i widzimy się, słuchajcie, na drugi dzień, także dwa razy już był bigos gotowany. On jeszcze troszkę się skurczył. Tutaj już o, jadłam, próbowałam i słuchajcie, ja jedynie co dodałam, to ja dodałam troszkę pieprzu. Mm. Jest naprawdę bardzo, ale to bardzo dobry. I ja już go trzeci raz gotować nie będę. Dlaczego? Dlatego, że ja dzisiaj go dam do takich specjalnych woreczków do mrożenia. Specjalne woreczki są. I on po prostu zostanie zamrożony. A jak go rozmrożę, to wtedy będzie to trzecie po prostu takie gotowanie yy, bigosu, takie zagotowanie bigosu. A gdybym to teraz zrobiła trzeci czy czwarty raz, to on po prostu później by mi się roz, yy, rozgotował. Już nie, nie byłby moim zdaniem taki smaczny, tylko po prostu zrobiłaby się taka ciapka. Także jak Wam się przepis podobał, <laughs> to poproszę o łapkę w górę i róbcie bigos wcześniej. Można sobie zamrozić, a później tylko rozmrozić, także jest dużo łatwiej. Jak Wam się przepis podobał, łapka w górę, nie zapomnij zasubskrybować kanału, to nie miniecie żaden fajny przepis. Także do zobaczenia, pa pa!